Siemano, kolejny film Suntago, strefa Jamango. Jest aktualnie sztuczna fala. Filmy w pionie i w poziomie powrzucałem ze sztucznej fali, też sobie możecie zobaczyć. Palmy. Kanał o roślinach przeważnie, więc pokazujemy palemki. Zobaczcie. Jest piętnasty październik, osiemnasta dwadzieścia cztery. Rwo... Taka rzeka rwąca, nie wiem, czy to jest rwąca, ale tam się wpływa fajnie do takich trupów, kurczę. Także tak to wygląda, słuchajcie. Tam jest wyjście na środku, zaraz wam pokażę. Zobaczcie, jak miota. No ludzi nie wiedziałem, że będzie tak dużo nawet w październiku, no. Szok, no. To ten kryzys, rozumiecie teraz, co jest, nie? <laughs> Kurde. Tak to wygląda na środku. A ciepło w trok? A opinię gogle sobie można w dupę wsadzić, co piszą, że zimno i tak dalej. Nie wiem, czy to konkurencja, czy to jakieś nie, nienormalne ludzie, szczerze. Bo jest naprawdę gorąco, wszędzie woda jest ciepła. A wręcz nawet gdzieniegdzie gorąca. Aczkolwiek w strefie relaks wychodzimy na dwór, a widzę, że tu chyba jest zamknięte, bo nie byłem. Szczerze. Idziemy pod roślinki jeszcze. No i tu jest przejście przy relaks na górze. Przez sklepy. Znaczy i można kupić jedzonko. Bez problemu się dożywić. <laughs> Zobaczcie, jak świetnie to wygląda. Jakie Waszyngtonie wielkie. Kurde. I tam tak samo. Nie, nie, nie widać. Najlepsze są te przyrosty, te tyczki tutaj. Mega. Po prostu mega. No. Tyle, co będę przeciągał. Tyle na tą chwilę, mówi to ja, Stalewiok, Borowik, szlachetny. <laughs> Także do następnych oczywiście jakichś tam filmów. Kurde, przydałoby się więcej takich, nie? Atrakcji w Polsce. To coś pięknego. Aby się to utrzymało i ten kryzys, który nadchodzi wielkimi krokami <laughs> cały czas, nie? No bez kitu. Tam palma madagaskarska na środku teraz macie. Piękna. Dobra, trzymajcie się i do następnego razu.